Cześć, z tej strony Violeta Spiderstreet, czyli Nutella i
Margaret Panda Nest, czyli Miodzio.
dzisiaj pokażemy Wam wyścig w Eponie.
Tak.
Dla większości, nie wiem, może zdawać się trudny. Pokażemy Wam tutaj, jakie są rekordy ogólnie. Dobra, Miodzio, ja wychodzę z grupy, żeby sprawdzić. Ja dzisiaj, jak widzicie, nie robiłam w ogóle. 2 minuty i 16 sekund. A najlepszy w historii 13 sekund. No ja bym chciała jeszcze tak jakoś zrobić, żeby było ponad mniej niż 2 minuty, ale niestety się nie da. Raz, dwa, trzy.
Ponad nie... 3. Ponad niż mniej 3 minuty, tak? Są dwie.
Ja mam akurat 2 minuty i 28 sekund i 50, no i pół w sumie, tak można to przetłumaczyć. No ogólnie to już teraz się skułam i jakoś nie poprawię rekordu. Gdzie mam 2 minuty 57 sekund i 54 setne sekundy.
Dużo.
Czyli trochę sobie nabiłam. No dobra. Spróbujemy. Ogólnie nie wiem, czy teraz to pobiję. Miodzie na pewno. Zawsze jak wyciąga jakieś nowe konie, to pobija sobie osobiste. Ale ja tak nie mam. No niestety. To jest jedna wielka, głupia gra.
Nie, nie, ja będę pierwsza, ja będę pierwsza.
Ja muszę od nowa, sorry, odpadłam.
Tak.
Nie chce mi się wracać z powodu tego, że się skułam po prostu. Jest taka... Nie wiem, te belki powinny się rozsypywać. Tak jak na wyspie Padok, kulisy, a nie! Cię to odpycha z daleka i to takie nienaturalne, ale dobra. Nie będę tak przeciągać tych słów. Po prostu jestem słaba w tym wyścigu. Nie wiem, czy się kiedyś załapałam w ogóle na pierwszą dziesiątkę nawet rano, kiedy jest po prostu zrobionych mało rekordów. Po prostu nie wiem. Jestem taka słaba, że chyba nie.
Tak. Dziś mojemu fiordowi nabiłam 15 level. Mam już 3 konie z 15 levelem, a mam około 12 koni.
Właśnie, Margo, tak powtórzę, jakbyście nie słyszeli, dobiła sobie swojego fiordzika na 15 level.
Tak? Kochaną Strawberry Princess.
Tak.
Widzieliście pewnie ją na poprzednim odcinku i nią ciągle jeździłam.
Tak. Ten fiord, który był na poprzednim odcinku, zyskał 15 poziom.
Mhm.
Teraz ma już w stajni 3 15 poziomy. Ja mam akurat 4, no i sobie robię piąty.
Tak.
Chyba jakoś tak. Dobra, nie pamiętam wszystkiego. Jak słyszeliście krzyk Paweł, to znaczyło, że nasza babcia wołała naszego wujka, ale tym się nie sugerujcie po prostu.
Dobra, najgorsze według mnie to są właśnie te przeszkody do skakania. Jak się moim zdaniem skujesz, to nie ma czasu, żeby nawrócić. No, niestety się skułam tutaj. Mija ten czas.
Nie cierpię tych beczek. Konie mi obracają.
Aha.
I zatrzymują.
Margo już jest na beczkach
Od nowa.
i robi od nowa. Gratulujemy Margo. A mi się teraz zacina z powodu nagrywania trochę. No, można tak powiedzieć.
Ale jest najlepiej chyba. Kiedykolwiek było gorzej, tak?
Nie pobijesz rekordu.
No wiem, też nie. Aha, nie, bo ja nie wiem.
Po prostu nie poszłam na te skróty, co trzeba.
No.
Trzeba przy płocie bardziej przy tych beczkach robić. No ale przynajmniej. I chcę obalić mit. Niektórzy gracze twierdzą, że koń może mieć większy niż 15 poziom, albo może mu uzupełnić i się zatrzymuje. Dla tych niepoinformowanych, tak wiem, popełniałam. Po prostu nie da się więcej wbić. Chcecie zobaczyć? Proszę bardzo. Dla konia 50... Nie, 250 dla konia, a tutaj brak. Maksymalna liczba po prostu.
No.
Mi się tutaj ogólnie do wygrania podobają te domki strasznie. Miodzio sobie robi zawody, to my sobie poczekamy, może ją dodamy, jak będzie widać ją.
No. To mnie ze znajomym dodaj. No ze znajomym.
A ja w tym. Tak, dodam Miodzia, po prostu...
Ja nie chcę się skuć. Nie!
Napisz coś do mnie. Dobra, nie wysłałaś nic.
Napisałam.
Dobra, pokazujemy domki. To jest pierwszy domek. Taki piękny z zajazdem. Teraz jego tył. Tu mamy tył domku. I teraz od razu pokażemy domku, w którym mieszka Ricky, mój pseudo chłopak. W ogóle jak tutaj zawsze przyjeżdżam, to albo jest taka minka, że po prostu zrobię z tego materaca, albo jakieś oprocentowanie, to jest takie śmieszne. Znaczy, dla moich koleżanek, nie znają się na tej grze i w ogóle. No i tu są ogólnie przody tych gier, znaczy domków. Jak słyszeliście, to Margo, Marta też, jak wolicie, smarkała w chusteczkę.
Tak. Nie hejtować, proszę, jest chora. Nie hejtować, proszę.
Dobra, śmieci. Rundki biegania tutaj nie zniosę, ale w ogóle u Rickiego nie wiem, ile ja mam. Zawsze zaczynam od dołu. O, właśnie mam. Słabo w ogóle u niego zarabiam jakoś.
No. Jakoś.
No, nie można tutaj się O, ono ma tego. To jest ten nowy konik, taki fajny.
No, jak będę miała, wiesz?
Aha, bo Margo sobie na niego zbiera, dobra.
Tak, bo ja nie mam Morgana oczywiście.
No i teraz będziemy sobie tutaj roznosić gazety. Trochę zajmie, więc przystopuję.
Ten
Tak w ogóle to się teraz dowiedziałam, że można tultować ze śmieciami.
Ja to odkryłam. Ja.
Tak, Margo to odkryła. Po prostu ja sobie myślę tak, no kurde, znowu muszę galopować. Jak to Ricky mówi, lekki galop. Ale teraz patrzcie się, wezmę sobie tak.
Krótki galop.
Lekki albo krótki, dobra. Muszę galopować tak wolno, a jeżeli zrobię tak, to jest najszybszy sposób przemieszczenia się praktycznie z tym workiem. Ten worek jakby tańczył. Obalamy kolejne mity. Proszę Państwa, jestem na półmetku. Biorę ostatni worek i gonię Margo. Cóż to za ekscytacja, jadę cały czas tultem.
Ja już Ja i tak skończyłam.
I Margo skończyła. Odebrała od niego to dziadostwo, no. Będę biedna. Nie chce mi się tych domków szczerze pokazywać.
Tak, możliwe, że na naszym kanale się pojawią odcinki serialu.
Tak, może będzie serial, ale to jeszcze nie wiemy.
Tak.
Jak coś zrobimy zapowiedź.
<clears throat>
Ogólnie zrobiłam zapowiedź do jednego serialu, po czym wchodzę, chyba miesiąc po, patrzę się, a to mi wykasowało pliki i w ogóle nie dało się nic puścić. A ja to chyba z godzinkę montowałam. Dobra, te konie mi się nie podobają.
Tak.
Te Islandy. Ten jest ładny.
Moje Islandy!
Ten mi się nie podoba.
Tak.
Ten nawet, nawet. Ten jest boski. Ten boski jest.
Hej.
A ten nawet spoko. W sumie jeszcze w Hoverse jest. Nie wiem, czy będę mogła nagrywać w Hoverse, ale zobaczymy. Jakieś kółko wzajemnej adoracji. Margo, chodź tu.
Czekaj.
Aha, ty tu stoisz.
Tak.
A co one gadają?
Nie wiem.
Czekaj, tak, dodaj do grupy. Są razem pewnie. Do.
Ja chcę do jej klubu.
Ciekawe, czy mnie dodadzą do grupy. Dobra. Co? Nie dodadzą mnie? Margo!
Co?
Nie dodadzą mnie do...
Nie! Nie, nie atakuj.
O, dodały mnie.
Nie, bo ja tego nie napisałam, że kto chce do klubu, ja napisałam nie.
Dobra. Aha, dobra. Bo Margo to odpowiadała na globalnym chyba.
Nie, napadaj. No pogadaj.
Aha, dobra, ja tego nie widziałam.
Podaj.
Dobra, teraz chwila kuli.
Co?
Muszę je dogonić. Nie, nie widzieliście tego czatu. Wcale nie, wcale nie.
Po co one uciekają w ogóle?
I ma 7, i ma 9, mój 10.
No, a mój 15, więc po co mają uciekać? Niepotrzebne wam to, dziewczyny! Naprawdę. O, tu jest na przykład jakaś bez klubu.
Aha, bo to...
Aha, dobra. <laughs> Nie, to się nie liczyło, naprawdę.
<laughs>
Nie, nie. Co dobra, no. O matko. <laughs> Nie no, ale wbrew pozorom nie chcę być zabawniejsza niż Ciastko i Lukrecja.
O, tam jest jakaś bez klubu.
W sensie nie umiem, ale dobra, <laughs> teraz mi się udało. Nie wiem, czy was to śmieszy, ale okej. W ogóle tu się wrąbałam kiedyś w słup. Nie wiem, czy to jest krzywy od tego. Serio, takie dziwne uczucie. Jakby zepsuła komuś słup.
Tak. O, jakaś bez klubu. <laughs> Ja nie mogę.
Co? Gdzie jest bez klubu?
Nie. O, tu.
O, tu jest! Gonię cię! Ciąg dalszej ganiania tej bez klubu. Oczywiście skończyło mi się 10 minut, ale sobie skleję te filmiki. Dobra. Gdzie ona jest? O, widzę jej, widzę, widzę.
Ja biegnę w stajni.
Widzę, widzę. Nie, czekaj, czekaj.
Do znajomych, do znajomych.
Do znajomego, do klubu jeździeckiego. O, jestem. I co na to powiesz? Co na to mi odpowiesz? Jesteś na tym, na IT, no powiedz coś.
Ona ma 15, nie, 17 poziom, a ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
No koń ma 2, 7. No to 8 nawet. Wejdź do klubu do nas. Przyłącz się. Będę ci spamować. O, jest, tak, na pewno. Dobra, powitanko, witaj w klubie.
Nie,
Witaj w klubie. Wiem, że to było trochę niemiłe, ponieważ jej zaspamowałam, ale <laughs> dobra. Ten jest. Nie wiem, dlaczego tak ten. Dużo osób ma, że zawsze sobie tak pod nosem na przykład mówią na, no to co piszą, ogólnie z takim spowolnieniem. No ja tak czasami mam, ale w większości nie. Proszę, nie odchodź. Ej, możecie zrobić ten chód konia? Okej. Jesteś. Gdzie ona podziała się?
tam.
A ona będzie próbować pewnie, nie? O, Justin Bieber leci. Kurde. Kto go włączył? Wyłączaj go!
Służę pomocą. W sumie to jedna z nas już. W ogóle mam tak mało osób. Znaczy ta na pewno nie odejdzie, bo to jestem ja. No, Marta może, Freja nie, a Vera też się nie zapowiada ze mną, więc na razie 5 osób.
5 osób. Ej, daj jej na trochę wyższy.
Mój rekord to były 2.
Daj może nie na trochę wyższy niż członek, o jedną.
O jedną?
No.
Dobra. Ja w ogóle tak jeszcze zawsze jak dochodziłam do jakiegoś klubu, to takie OMG, tak myślałam strasznie. Takie podwyższycie mi rangę na liderkę. W sumie nie zdawałam sobie sprawy, że to trzeba sobie zapracować naprawdę.
Mi też, mi też.
Większość osób ma tak, że trzeba szkolić konia. Nie patrzą się na to, czy koń jest głodny, czy nie. W ogóle Margo tak ma strasznie, bo wszystkie czerwone ikonki się świecą. Ona sobie jeździ, robi zawody, no i takie inne. Dobra, Luna idzie.
Napisałem jej do zobaczenia, więc napisałem mi pa. No.
No po co ty jej wyżegnałaś?
Gonga, gonga, do zobaczenia. Go, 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 go. Ona robi sobie wyścig. Dlatego. Wiesz?
Macham. Pa. Wow, to mam włączone. O kurczę. Dzięki, wyszłaś mi z grupy. W ogóle na koniu nie da się machać. No dobra, to co teraz robimy? Niech pomyślę, nie.
Gonga, gonga, gonga.
Dobra, idziemy poznawać nowych chłopaków. Znaczy się...
Ludzi. Nie chłopaków. Ludzi.
Trochę dużo mi zostało i nie wiem, czy będzie mi się chciało jeździć.
Ludzi. To tak. Powiedzmy, że możemy kończyć. Nie wiem, czy kończyć, ale...
Nie, kończyć nie będziemy. Po prostu pokażemy wam naszą stajnię macierzystą.
Nie, nie. No, trudno. Tak.
Jakby ktoś nas szukał w razie potrzeby, zawsze owszem, służę pomocą. A, dobra, dobra, mała przerwa. Znowu nagrałam smarkanie Marty.
Proszę, nie nabij.
Takie kulisy nasze małe. Uwaga, zaraz kolejny smark leci.
Nie.
Nie, dobra, <laughs> myślałam, że już tak gram. Brała chusteczkę do rąk. Matko, co za wymalowana baba. No, 15 poziom nie jest tak źle. Dobra, nasza stajnia.
Jak wymalowana.
O nie, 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 nie! Bez klubu, bez klubu, bez klubu.
Czekaj, czekaj, czekaj na nas, czekaj.
Czekaj, czekaj.
A!
Ja się skułam.
<laughs> Znajomego do klubu. Znajomego do klubu.
A ja pomiędzy ławkę a płot wlazłam.
Znajomego do klubu. Będę cię gonić, będę cię gonić.
Też chcę do znaj. Też chcę do znaj, czekaj! Czekaj! Czekaj, czekaj.
Bo jej w ogóle koń ma 6. poziom. Złapałem go do piątego koniu. Już jestem.
Nie sprawdzaj, tylko do znajomego.
Kto ją dodał do grupy?
Nikt.
Aha, to ja musiałam przez przypadek.
Ej, ale to jest nie do grupy.
Ale jesteś w swojej.
O, to już wyszłam. Pojawię się koło ciebie.
Właśnie widzę, a ja ją gonię teraz cały czas.
Ona po prostu robi wyścig.
Nie wiem. Dobra. Zapytam się. Dobra.
Ona jest bez klubu. Tak?
No, dlatego ją ganiam. A ty myślałeś, że dlaczego?
A, nie, bo ja wiem, że jest bez klubu, to tylko... A dobra!
O, tu jest bez klubu chyba kolejna. Ale mamy owocne poszukiwania.
Tam biegła! Za nią!
Dobra.
Stój.
Tak w ogóle to mamy w winnicy, jak się okazało. Po prostu, o. Czekaj, muszę sprawdzić o niej informacje.
Do znajomego.
O.
O, jestem osobą. A nie, to już są dwóch. A ty jesteś? Ja taką jedną ganiam.
Dużo koni ma.
Na białym koniu, ja ją jestem zobaczyła z klubu. Nie ma klubu.
Na białym koniu.
No, nie tak, królowa.
Okej, nasz klub jest większy. Nie no, fajnie.
Nie, proszę.
Powiększać tak klub, spamując komuś. Wiem, że to nie jest uczciwe, że ktoś, kto chce, może sobie wyjść.
Proszę.
No ale na przykład mogę powiedzieć tak, to niech sobie wyjdzie. Nie, proste. W ogóle ja tak spamuję. Wiem, że to nie jest dobre, ale po prostu nie chcę.
Chcesz. Chcesz tego. Ty chcesz tego.
Nie chcę. Chodzi o to, że po prostu moje poprzednie kluby się nic za dobrze nie rozwijały, więc nauczyłam się spamować.
To nie rób tego.
Tak po prostu. No. Dobra, na Insta wrzucam też swoje takie real life, że tak powiem. <laughs> Takie realne jakby rzeczy z świata. Moje, co teraz na przykład mówię. No wiecie, o co chodzi. Bo jak powiedziałam real life, to nagle mój kolega na przerwie mi powiedział, to co ty chodzisz do reala i robisz zdjęcia? Więc proszę nie kojarzyć tego źle. Albo nawet zabawnie. Na Insta nazywam się, czyli Instagramie dla niedoinformowanych, Oliwson, taki myślnik na dole. Ale jak piszecie Oliwson, to będzie Oliwson, tutaj będzie napis, jakiś taki tu i będzie na dole myślnik taki o.
Ja się nazywam Margo.
I później 12 wpiszcie. No i dobra, jeżeli chodzi o to, to mamy załatwione.
Ja się nazywam Margo Panda.
Na Facebooku funkcjonuje jako Oliwia Wojtas albo Violeta Spiderstreet, tak jak tutaj mam. Ale to jest bardziej moje nieaktywne konto, TO.
Więc radzę jako Oliwia Wojtas mnie zaprosić.
Co robiłaś? I tak bardziej naginałaś.
Ja się nie położyłam.
I tak bardzo naginałaś.
Nie naginęłam bardzo.
Naginałaś.
Mhm. Jest jakaś... O, nie powiem co. No, powyżywaj się na mnie, powściekaj się.
Nie.
I tak właśnie, Margo, należy mówić. Ej, nie. Właśnie tak należy mówić podczas filmu, a ty swoim cichutkim głosem mówisz wszystko i takie inne. I mnie zostaw w końcu.
Nie.
Zostaw mnie w końcu.
Nie. Chciałabyś.
No to pa.
To pa. Nie, to nie.
To pa. Nie, to nie. No pa.
Pa.
Też wziąłeś podwózkę?
Nie.
To nawet dobrze. Dobra. To była nasza kłótnia, tak, kulisy, bo nie umiemy sobie się uzgodnić. Mamy za mało miejsca jakby na przestrzeń artystyczną. Dobra, nie będę chodzić.
Tak.
I po prostu kłócimy się często. O, <laughs> widzę Margo. A, dobra. Chodź, pojedziemy na ujeżdżalnię.
Sio! Sio, do mnie sio!
<laughs>
Dobra. No.
Pa.
No i fajnie, tak?
No, na ujeżdżalnię.
No, ten serial?
Nie nagramy serialu.
Dlaczego?
Teraz nie.
Nie, no teraz nie, zaraz.
Nie zaraz, dzisiaj nie w ogóle.
<laughs> Dlaczego?
O, oburzenie.
Obiecałaś mi.
Nie powiedziałam, że dzisiaj.
No a kiedy? Za rok?
Nie chce mi się montować.
Ale...
To wszystko się <laughs> nagrywa.
Ale...
Dobra, to oczywiście były żarty, to był scenariusz. Nie, no nie piszemy scenariusza, ale dla żartu się... Kłócimy się dla żartów, więc wiecie. Po prostu seria, wiecie, no takie jak siostry, no, się kłócimy. Czasami, ale to nie są takie teraz prawdziwe kłótnie, akurat się wygłupiałyśmy. Tutaj macie skoki. Tak. Dobra, zaczynamy od jedynki. Przeskoczyłam. No chyba nie. Nie. Dobra, zrobię to trochę wolniej, bo mam to takie boki i prawie nic nie widać. Po prostu chodzi... Ten odcinek chyba będzie trwał pół godziny. No dobra, nieważne. Chciałam po prostu powiedzieć, że trzeba przeskoczyć. To jest końcówka.
To się nie...
Jedynkę, dwójkę, trójkę, trójkę, dobra. 4, 5, 6, 7. Teraz trzeba sprawdzać. To jest 10. Znaczy, bo ja już nie pamiętam, nie? 7, tu mamy 8, 8, 9. Mógłbym taką trasę zrobić, jak tu ustawili. 10. Nie, to jest 12. Ojej, nie to. Dobra. 10, 11 i 12. Powinni zrobić taką trasę. Ze względu na wszystko, bo chyba nie ma takiej trasy, że tu się kończy. Tylko trzeba wracać. Tak ponumerowali, tak moim zdaniem powinni zrobić. Taki dodatkowy wyścig na przykład dla LT albo jakieś inne po prostu. Wtedy będzie więcej atrakcji do LT. LT będą bardziej rozpieszczani z kolei i więcej osób będzie chciała mieć LT i moim zdaniem mogą mi się polepszyć koszty. I tym sposobem chciałam Was pożegnać. Na ujeżdżalni jest moja...
Ale pokaż jeszcze posąg! Bo taki posąg się postawił na ujeżdżalni. Posąg konia. Na dachu ten przy wejściu.
Gdzie? Przy wejściu posąg...
Posąg konia. Tam stoi. Widzisz?
Tak, twój koń.
Nie! Nic nie ma.
Widzę twoją osóbkę, która biega na dachu. Nie wciskaj mi kitu.
<laughs>
O, to jest moja jedna uczennica.
Od tyłu wchodzę.
Dobra. Trzymajcie się. Cześć!